Dzisiaj mamy dalszy ciąg naszej wiosennej, zdrowej kuchni.
Rolowania. <laughs> Zdrowa kuchnia, wiosenna, rolowanie.
<laughs> Ale dzisiaj będzie więcej białka, bo dzisiaj skorzystamy z kiełków roślin strączkowych.
Zatem zapraszamy na sushi w wersji light z kiełków z miso.
Light, czyli bez ryżu, ale mamy za to sezam, który jest bardzo zdrowy, odżywczy. Ma dużo magnezu, wapnia, kwasów omega i witamin. Żeby wszystkie te składniki były łatwo przyswajalne, musimy ziarna zmielić.
I tak zmielony sezam,
Łączymy z miso.
białym miso, ryżowym, czyli takim, które jest bezglutenowe.
Rozcieramy, żeby się składniki połączyły. Będzie to taka wytrawna przekąska, ale już nie będziemy dodawać żadnej soli, ponieważ miso samo w sobie jest lekko słonawe. Oprócz tego jest produktem fermentowanym, czyli znowu nie będziemy gotować, żeby nie zabijać właściwości prozdrowotnych.
Do naszej przekąski użyjemy także awokado, które ma dużo zdrowych tłuszczów. Dorzucamy je do zmiksowanego sezamu wymieszanego z miso.
I przynosimy kiełki, które trzymaliśmy w lodówce, żeby były świeże.
Jeśli chcecie zrobić własne kiełki, znajdziecie na pewno odpowiedni dla siebie łatwy przepis w internecie, dlatego nie będziemy Wam tego pokazywać.
My skorzystaliśmy z takiego sposobu, kiedy przykrywa się słoiczek gazą, przelewa, moczy i tak dalej. Sami musicie znaleźć, zdecydować, czy Wam również będzie się to podobało. I tutaj mamy kiełki roślin strączkowych, ciecierzyca, fasola mung, soczewica.
Łączymy z awokado i całą resztą i mieszamy,
Mamy już tu przygotowany taki sos słodko-kwaśny,
który posłuży nam później do sklejenia nori.
utworzony z melasy z karobu i octu balsamicznego. Jak chcecie zobaczyć, jak go zrobić, znajdziecie w poprzednim odcinku.
Bierzemy nadzienie, układamy. Jeśli będzie brakowało Wam ostrości, oczywiście możecie dodać w środek trochę wasabi. My tego nie zrobimy.
My tego nie zrobimy, bo to ma być takie wiosenne, pełne białka danie.
Zapowiedziana wcześniej czynność, zwilżanie nori, żeby rolki ładnie się skleiły.
Jeśli podoba Wam się nasza bezglutenowa kuchnia wegańska,
I chcecie być na bieżąco z naszymi przepisami, zasubskrybujcie kanał Atelier Smaku na YouTube.
a na naszym blogu kulinarnym atelier smaku kropka p l znajdziecie,
Dokładne przepisy, informacje o warsztatach oraz informacje o produktach naszej pracowni kulinarnej.
a dla miłośników książek kulinarnych mamy najnowszą naszą pozycję.
Książka Atelier Smaku sto osiem potraw bezglutenowej kuchni wegańskiej do kupienia w sklepie internetowym na stronie atelier smaku kropka p l oczywiście.
A jeżeli głód dopadnie Was na mieście, zapraszamy do naszych food trucków.
Oczywiście informacje o tym, gdzie aktualnie się znajdują i o tym, co w nich można zjeść, znajdziecie na profilu Atelier Smaku na Facebooku.
No i rolowanie skończone. Oczywiście nigdy nikomu nie mówiliśmy, że jesteśmy mistrzami sushi, bo nie jesteśmy. To jest takie rolowanie dla...
Ale za to jesteśmy mistrzami w jedzeniu. I skończone to dopiero będzie, kiedy zjemy.
To jest takie rolowanie dla tych, którzy rolować lubią. Zatem czas kroić sushi.
To mogę robić. Rolowania sushi nie lubię.
Najbardziej to ty lubisz jedzenie z tego sushi, prawda?
<laughs> Najbardziej lubię jedzenie, oczywiście.
To trafi do lodówki. No jutro.
A to tam, gdzie powinno, czyli do naszych żołądków.
A więc zabieramy się za jedzenie naszego sushi bez ryżu, bez wasabi i bez imbiru. Ale na pewno jest wyśmienite.
I bez mięsa. Smacznego i na zdrowie.
<laughs> I na zdrowie. Jeżeli zainteresował Was nasz system zdrowego gotowania,
Więcej informacji znajdziecie w opisie.